Eksperci Instytutu Badań Edukacyjnych, naukowcy i przedstawiciele samorządów na konferencji w Warszawie podsumowali to, co udało się osiągnąć dzięki projektom systemowym Badanie jakości i efektywności edukacji oraz instytucjonalizacja zaplecza badawczego i rozwój metody edukacyjnej wartości dodanej na potrzeby wzmocnienia ewaluacyjnej funkcji egzaminów zewnętrznych. Dorobek projektów przedstawiono podczas sesji naukowych w czterech blokach tematycznych: nowoczesne kształcenie i nowoczesny nauczyciel, psychologia w edukacji, ocenianie, egzaminy, diagnozy, edukacja a spójność społeczna.
Te fundusze europejskie, którymi dysponowaliśmy przez te kilka lat, były dla nas niepowtarzalną szansą na przeprowadzenie badań na skalę niespotykaną do tej pory. To wszystko nam dało bardzo dużo takiej twardej wiedzy, wiedzy empirycznej, która pozwala nam teraz po pierwsze wnioskować o tym, na czym polega tak naprawdę w tej chwili dydaktyka w szkole, jakie są problemy, co jest słabą stroną, ale co jest też mocną stroną, bo niezależnie od tego, z jakim przedmiotem mamy do czynienia, czy to jest matematyka, czy to jest język polski, czy to jest geografia, historia, czy język angielski, kluczem do nowoczesnej dydaktyki jest interakcja. Interakcja nauczyciela z uczniem, zostawianie pewnej przestrzeni dla wyobraźni ucznia, dla jego samodzielności. Zmienia się rola nauczyciela. Nauczyciel przestaje być źródłem wiedzy, staje się przewodnikiem, organizatorem. Należy przede wszystkim pamiętać o tym, że szkoły nie zmienia się w tydzień, w dwa, nawet w trzy lata. Szkoła potrzebuje pewnego rodzaju konsekwencji i na tę konsekwencję należy liczyć i to konsekwentne działanie już zaczęliśmy.
Dzięki temu projektowi mogliśmy stworzyć cały szereg dobrych, wystandaryzowanych, znormalizowanych narzędzi diagnostycznych, których w Polsce wyraźnie brakowało. Teraz poradnie psychologiczno-pedagogiczne wyposażone są w nowe, dobre, wysokiej jakości narzędzia diagnostyczne do badania różnych obszarów funkcjonowania dzieci, czy to w obszarze funkcjonowania szkolnego, czy rozwoju mowy, pisma, czy rozwoju językowego. Dzięki badaniom realizowanym w projekcie Entuzjaści Edukacji wiemy, jak dużo umiejętności psychologicznych związanych z procesami uczenia się, z procesami zarządzania grupą, zarządzania klasą, z procesami wspierania rozwoju społeczno-emocjonalnego e, używa się na co dzień w szkole. Opracowaliśmy szereg metod, metod interwencyjnych, metod diagnostycznych, szereg poradników, które są pomocne dla nauczycieli, dzięki którym mogą rozwijać swoją wiedzę psychologiczną, lepiej uczyć, skuteczniej radzić sobie z zarządzaniem klasą.
W Instytucie Badań Edukacyjnych prowadzone były bardzo szerokie interdyscyplinarne badania, od badań dydaktycznych przez badania psychologiczne, socjologiczne i badania ekonomiczne, dzięki czemu wiemy o bardzo wielu procesach, które się dzieją w polskiej edukacji. Wiemy, że rozwiązania, które były wprowadzone w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, sprzyjają poprawie wyników, jeżeli chodzi o efekty, także tych najsłabszych uczniów. Ale z drugiej strony widzimy, że szkoły coraz bardziej się różnicują, szczególnie w miastach ten proces selekcji do edukacji zaczyna być widoczny. Widzimy też z badań, które dotyczą ścieżek edukacyjnych, wyborów edukacyjnych, że faktycznie status społeczno-ekonomiczny rodziny ma znaczenie. Wykształceni rodzice chcą, żeby ich dzieci były lepiej wykształcone. Wykształceni rodzice także inwestują zarówno swój czas, jak i środki w to, żeby dzieci osiągały lepsze wyniki szkolne. Także to są też te zjawiska, które powodują pewne ustalenie struktur społecznych, z którymi mamy do czynienia, większe niż to miało miejsce w przeszłości. Bardzo ważne jest, żebyśmy wiedzieli, że takie zjawiska mają miejsce, jakie są mechanizmy, które najlepiej temu przeciwdziałają i w jaki sposób je sensownie wdrożyć.
Już od prawie dziesięciu lat rozwija się metoda edukacyjnej wartości dodanej. Jest to metoda statystyczna pozwalająca wykorzystać wyniki egzaminacyjne do myślenia o tym, jak lepiej nauczać. Po to jako systemowi oświaty, jak nam jako społeczeństwu egzaminy są potrzebne, żeby dzięki temu szkoły lepiej uczyły, żeby uczniowie więcej umieli. Jeżeli będziemy o tym myśleć cały czas, myśląc o egzaminach, no to jest szansa, że te egzaminy to nie tylko będzie system stemplowania uczniów, tak, mądry, niemądry, nadający się do szkoły wyższej, nie nadający, tylko faktycznie będzie to coś, co szkołom pozwoli lepiej uczyć. Pewnie warto, żeby też w wypadku matury, oczywiście egzaminu gimnazjalnego, ta funkcja ewaluacyjna na pierwszy plan wyszła i tutaj porównywalne między latami wyniki, które dzięki badaniom przeprowadzonym w E W D mamy w tej chwili, niestety tylko do dwa tysiące trzynastego roku, że te porównywalne wyniki pozwalają jeszcze z trochę innej perspektywy spojrzeć na to, co w szkole się udaje zrobić, na właśnie te mocne i słabe, słabe strony, jeżeli chodzi o, o wyniki nauczania.
To, co się tutaj dokonało, jest bardzo wielkim krokiem, jeżeli chodzi o badania edukacyjne w Polsce. Zwłaszcza w kilku obszarach. Do tych obszarów bez wątpienia należy zaliczyć te wszystkie, które są związane z pomiarem edukacyjnym i jego wykorzystaniem, co daje impuls do tego, żeby do, wykonać bardzo intensywne prace, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania polskich egzaminów centralnych. Bo bez wątpienia należy zachować system centralnych egzaminów, tylko wymagają one doskonalenia. Wokół I B E, także we współpracy z niektórymi uniwersytetami, w tym moim, powstała już, powstało już środowisko młodych, ale bardzo doskonale wykształconych psychometryków edukacyjnych, którzy są w stanie wykonywać złożone operacje analityczne dotyczące rzetelności, trafności pomiaru, jakości poszczególnych zadań egzaminacyjnych, a także tego, w jaki sposób funkcjonuje system, system testowy. Myślę, że to będzie bardzo wiele oznaczało dla polskiej szkoły. Raport o stanie edukacji Jest ważnym już wydarzeniem. Ja myślę, że ten pierwszy raport, który w dwa tysiące dziesiątym roku się ukazał, dostarczył rzeczywistego wkładu do pogłębionej dyskusji, między innymi ujawniając problemy chociażby w nauczaniu matematyki. Obecny raport poświęcony, monograficzny, poświęcony testom, w atmosferze takiej, w której kwestionuje się nierzadko także sensowność funkcjonowania testów, jest bardzo ważny dla tej debaty publicznej. To, co robi Instytut Badań Edukacyjnych, to dostarcza rosnącej liczby dowodów jako podstawy do podejmowania, mam nadzieję, trafniejszych decyzji w zakresie rozwoju polskiego systemu edukacyjnego.
Uczniowie szkół podstawowych. Ten entuzjazm będzie spadał wraz z wiekiem ucznia, ale uwaga, już nieco.
Takie badania, które prowadzone były przez I B E, no, nam pomagały po pierwsze w tworzeniu strategii, bo już mamy za sobą, w tej chwili jesteśmy w trakcie realizowania drugiej strategii edukacyjnej w mieście. Pomagała nam też w wyborze projektów i sięgania po pieniądze unijne, to szalenie ważne, ale też dawała nam i daje mi cały czas, bo już w tej chwili mogę powiedzieć ze swojej perspektywy, pokazuje nam znaki zapytania, pokazuje nam obszary, które powinny być dalej badane. Im dalej jesteśmy w las, im więcej widzimy różnych zjawisk, które w Warszawie czasami trudno się przekłada na resztę kraju, tym bardziej potrzebujemy profesjonalnych badań.
W końcowej części naszej konferencji, która podsumowała oba projekty, jeden z dyskutantów powiedział, że przez lata trwania tych projektów nastąpiła pewnego rodzaju akulturacja badań edukacyjnych. Bardzo cieszy to sformułowanie, nawet jeśli w rzeczywistości wypełnione jest tylko w pewnej części. Tak czy inaczej wielu ludzi już y, interesują badania edukacyjne i wiele osób też nie wyobraża sobie dalszych działań bez adekwatnych badań dla edukacji. Sprawa, która też wyłoniła się w tej konferencji, to kwestia znacznie mocniejszej współpracy między środowiskiem akademickim a środowiskiem oświatowym. Myślę, że tutaj jest wielki potencjał do zagospodarowania, który wymaga spokojnego wypracowania adekwatnych rozwiązań instytucjonalnych. Nauczyciele, ale także my wszyscy, rodzice, społeczeństwo, powinniśmy zastanowić się, jak odbudować prestiż nauczyciela, tak by był on adekwatny do faktycznego wkładu pracy, jaki nauczyciele wkładają w kształcenie naszych dzieci. Najbliższa przyszłość to uruchamianie nowych projektów. Warto zwrócić uwagę na staranną i rzetelną diagnozę. Diagnozę, która może nawet powinna troszkę czasu zająć, ale dać podstawy do bardzo precyzyjnych działań wycelowanych w bardzo precyzyjnie określone problemy. To jest ważne, byśmy za kolejnych parę lat mogli cieszyć się, że te pieniądze zostały dobrze wykorzystane. Temu potrzebna jest ciągła ewaluacja naszych własnych działań, która zaczyna się od samego początku, trwa w trakcie i kończy podsumowaniem, co dalej faktycznie zostaje z tych działań. Tego wszystkim życzę.